Proszę, kamera. Pani pielęgniarka przechodzi trochę szybciej jeszcze. Proszę. Akcja.
Panie doktorze, i co?
Wszystko jest w porządku. Operacja przebiegła bez komplikacji. Na szczęście nie doszło do perforacji wyrostka. Wyrostek usunięty z dostępu typowego, chłopiec zostanie u nas trzy dni, potem leczenie do kontynuacji w poradni chirurgicznej. Szwy wewnętrzne się wchłoną, zewnętrzne usuniemy w miarę gojenia się ran za siedem do dziesięciu dni. Po operacji mały dostanie kroplówkę, sam będzie mógł pić dopiero wieczorem.
Mogę go zobaczyć?
Oczywiście, rodzice mogą wejść.
Um, to jest y, znajoma.
W takim razie zapraszam pana. To ważne, żeby zaraz po wybudzeniu dziecko zobaczyło bliską osobę.